A więc witam w kolejnym odcinku remontu kompleksowego domu jednorodzinnego. Temat nowego stropu, strop typu wrocławskiego, dokładnie na zasadzie filigranów. Mamy heby wrzucone dwuteowniki, tak jak można było obejrzeć w poprzednich moich filmach. Pomiędzy przychodzą zbrojone płyty betonowe. Zaraz zobaczycie, jak to się montuje. Tutaj wspominałem o tym podwójnym dwuteowniku, znaczy dwa teowniki, które są pospawane. Spawy są tak naprawdę montażowe, to nie są jakieś tam konstrukcyjne spawy, są montażowe. Po prostu, żeby było nam łatwiej wypoziomować dwa heby razem ze sobą, trzeba było je pospawać. Podczas spawania trzeba było mocno ściskać ściskami i ankrami do szalunków, żeby to wyszło nam jakoś po ludzku. Tak jak wspominałem, dwa heby w środku są pomalowane farbą do stali, ponieważ reszta będzie tu podlewana, tam nie będzie betonu, no żeby po prostu nie doszło do korozji. No dobra, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Używamy rapicy właśnie po to, żeby od dołu można było zaszprycować i wytynkować strop. O właśnie ona tutaj tak się prezentuje, ta siatka, tak zwana rapica. Wjeżdża szpryc i później tynk. No dobra, zobaczcie jak ja to montuję razem z majstrem. A więc tak, WPS, wrocławska płyta stropowa, którą tutaj widać. O co chodzi generalnie w całym tym systemie? Już pomału tłumaczę, tak jak wspominałem w poprzednich filmikach. Dwuteowniki ustawione na ścianach nośnych w obydwu pomieszczeniach. To jest ściana nośna wewnętrzna, ściana nośna zewnętrzna i tak samo tam ściana nośna zewnętrzna. Tu na zewnętrznych jeszcze mamy przedścianki z cegły. Tak jak widać, tu wyleciało trochę styropianku. No to w czasach głębokiej komuny, kiedy nie było za dużo materiałów izolacyjnych, to się robiło takie przedścianki z pustką powietrza. Miało to na zadanie, że tak powiem, miało to zadanie izolacyjne. Ustawiamy heby w gniazdach.
To było widać w poprzednim filmie, jak nam idzie ta robota. Przychodzą tak, stemple, doki, doki w koronach. Na to właśnie heby, dwuteowniki. Minimum 8 cm musi być gniazda podlewki betonowej według konstruktora. Później przychodzi siatka rapica. Wkładamy tu ją od spodu po prostu, żeby można było szprycować, tynkować. I później między heby przychodzi płyta typu wrocławskiego, płyta stropowa. Dociska nam rapicę i wszystko gra. Wszystkie gniazda będą zalane betonem. Dlatego też tu piankujemy, żeby to nie sprzątać za dużo po rozszalowaniu. Tak, tutaj mamy taką drewnianą podkładeczkę w tym oto miejscu. Ta podkładka jest po to, żeby płyta, tak jak widać tutaj, troszkę wchodzi na heba. Jest nawet kilka milimetrów niżej niż heb z rapicą i dlatego mamy tu dystans pod hebami, żeby po prostu ta ostatnia płyta przy ścianie z jednej i z drugiej strony przy ścianach się nie podnosiła, tylko żeby to było wszystko w poziomie. Tak jak widać, ten zamek się w tym miejscu opiera. Później tu przyjdzie jeszcze beton. To będzie wszystko zalane. Tu będzie wszystko zalane. To samo z drugiej strony. Nadproża. Nie robiliśmy zbyt dużych gniazd po to, żeby nie uszkodzić nadproży. Będzie minimalna podlewka, właśnie te 8 cm. Staraliśmy się tu bardzo delikatnie kuć, żeby nie zniszczyć właśnie tego oto nadproża. Podobnie w tamtym pokoju. No i tyle. Jeszcze tutaj będzie czekała nas przygoda po zamontowaniu płyt, po podlaniu tego wszystkiego betonem. Tu będzie duże nadproże, bo pani inwestorka chce mieć takie fajne, fajne wnętrze w strefie dziennej.